I got boulders on my shoulders, collarbones begin to crack. There is very little left of me and it's never coming back.
Krecik. O Jezu, moja ulubiona pluszanka Little Pet Shop. To jest jakaś świnka Peppa i ten ziomek z Toy Story. Tu są Playmobil chyba. Tutaj jest lalka Bratz Chloe. I tutaj są chyba moje wszystkie te kucyki takie i pet shopy. Ale tu chyba nie są wszystkie, miałam więcej tego. To był mój pierwszy pet shop, którego miałam. Jest więcej pet shopów i więcej tych kucyków. I to jest taki domek na te pet shopy. O Jezu, aparat! Uwielbiam ten aparat. Ciekawe, czy on działa dalej. Puzzle, które namiętnie układałam za dzieciaka. Kreator Mody 2. Tutaj były takie lalki i gumowe ubranka, które się naklejało. Tutaj są jedne z moich ulubionych zabawek. Tu się wkładało pieniążek, przekręcało się i tu wylatywały takie kulki. Boże, jak ja to kochałam! To jest jakieś takie do re mi. Jezu, ale fajne, patrzcie to. To były jakieś autka takie, które jeździły. A to jest... A, zepsuło się. To jest taka układanka. Były takie puzzle drewniane. To są lalki Bratz i Monster High. Cleo. Ten duszek. To były w ogóle z jakiegoś zestawu, które się składało. To zombie, ale ono jest gołe. Nie wiem czemu. Tu mam kolejną lalkę Bratz. I tutaj też jest. A tutaj są te malutkie. Ej, w sumie zapytaj mamy, czy mogę u ciebie nocować. Dobra, czekaj. Mama! Mam pytanie do ciebie.
Co ta twoja koleżanka tak ciągle przesiaduje u nas, co na domu nie ma? Przedwczoraj do północy, wczoraj do 23, a dzisiaj dalej siedzi.
Mamo.
No ale sama widzisz. Co my jakiś przytułek prowadzimy, czy co? Ona ma w ogóle dom?
Mamo.
No a o co chciałaś zapytać?
No właściwie ona się pytała, czy może u nas spać.
Boże słodki.
No dobra, powiem jej, że nie. A gdzie ty jesteś?
Jak wygląda pierwsza wizyta u brafiterki? Ja Wam powiem, jak to u mnie wygląda, ja nie wnikam jakby w metodę pracy innych brafiterek, także powiem jako ja. Jak przychodzi do mnie klientka, najpierw przeprowadzam z nią krótki wywiad, jakie ma oczekiwania, jakie modele preferuje i tak dalej, i tak dalej. Następnie zapraszam klientkę do przymierzalni, z którą razem wchodzę, żeby ocenić jakby stan biustonosza, w którym przyszła, ewentualnie powiedzieć, jakie są błędy i tak dalej, i tak dalej.
Następnie powinnam ją zmierzyć miarką, aczkolwiek ja już mam jakby centymetr w oczach, więc nie potrzebuję tego. Wtedy już wiemy, jaki rozmiar podawać, mierzymy wtedy wszystkie jakby możliwe konstrukcje, różne firmy i jakby dopasowujemy pod klientkę indywidualnie, w którym biustonoszu czuje się najlepiej. I wiecie, klientka nie jest zostawiona sama sobie, tylko ja normalnie tym klientkom te biustonosze zakładam, wygarniam, pokazuję, jak to powinno wyglądać, oceniam techniczny stan biustonosza i na koniec wybieramy najlepsze.
Stop! Are you from Poland? Great, stick around. Hi, my name is Michelle, but you can call me Misha. Are you a woman who supported the Women's March but finds yourself backing up a sex offender who's featured on national television just because he's attractive? Then by all means, my friend, you might be an idiot. As we speak, there's no known cure for idiocy. So the best way possible not to make yourself look like a complete twat is to shut the fuck up. This message was sponsored by Logic. Get some.
Hej, wiele osób prosiło mnie, abym nagrała filmik o tym, co oznacza sen o osobie zmarłej. Wbrew pozorom ma on przeważnie oddźwięk pozytywny. Na przykład rozmowa ze zmarłym wróży dobre wiadomości lub spełnienie pewnych nadziei, ale może być też przestrogą, aby dotrzymywać danego słowa. Całowanie osoby zmarłej oznacza długie życie w szczęściu i miłości. Gdy widzimy osobę zmarłą, która leży w trumnie, może to zwiastować koniec naszych kłopotów, ale też żal i tęsknotę za daną osobą. Natomiast sen o obcowaniu w jakiś sposób, jakikolwiek ze zmarłym, może oznaczać sukces lub zwycięstwo.
Zjedz to. Nie! No zjedz ładnie.
Nie!
Okej. Za mamusię.
Ble.
Za tatusia. Okej. Za babcię.
Nie!
Nie chcesz jeść? Dobrze. Halo? Święty Mikołaju? Chciałam ci powiedzieć, żebyś w tym roku nie przynosił prezentów. Nie, nie, Sandra nie zasłużyła. Obejdzie się bez. Może za rok. Tak, tak. Wesołych świąt.
Witam Państwa w finale. Pierwsze pytanie do pani Barbary.
Kategoria kulinaria. Czy mineta to A. Pierogi z kapustą, B. Klopsiki w sosie pomidorowym, C. Regionalne danie ze Śląska. Odpowiedź A. Żadna z odpowiedzi nie była prawidłowa. Poprawna odpowiedź brzmi: wieprzowina w cieście naleśnikowym. Następne pytanie do pani Grażyny. Kategoria biologia. Czemu zawdzięcza swoją nazwę pasikonik niezdarka dziewica? A. Niezdarnemu zachowaniu wśród innych samic, które nie są już dziewicami. B. Niezdarnej próbie dotarcia do samca. C. Dążeniu do tego, aby nigdy nie mieć potomstwa. Proszę o odpowiedź A. Wszystkie odpowiedzi były prawidłowe.
A mnie do której walizki spakowałaś?
To ty nie pakowałeś się sam?
Przecież zawsze ty mnie pakowałaś.
No patrz, siadł mi tryb, pakuj Andrzeja!
Cringe'owe sytuacje w sklepie z bielizną. Zdarzały mi się takie sytuacje, że mężczyźni przychodzili po prezent dla swoich kobiet. Okej. Więc pytam, czy chodzi o komplet, czy na przykład samą górę. No i gość tam mówi, że chce na przykład komplet, więc ja go pytam o rozmiary góry, dołu i tak dalej. No to góry na przykład wiedział, ale dołu nie wiedział. I on do mnie, a odwróci się pani, no mniej więcej, ma taki tyłek jak pani. Nie wiedziałam, jak mam się zachować, ale powiedziałam okej, w takim razie takie i takie. I potem miałam takiego mindfucka. Serio? Ale tak, zdarzają się takie sytuacje. Także prośba do panów, upewnijcie się, jakie rozmiary mają wasze kobiety. Pozdro.
Cześć kochani, jak dzisiaj wiecie, mamy już pierwszy dzień adwentu. To jest mój kalendarz adwentowy, wypełniony cały prezentami. Aj, nie widać. Mam tutaj 24 okienka i codziennie otworzę jedno. A więc losuję, losuję, która jest pierwsza. A to nie żadne z tych. To jest pierwsze. Otwieram pierwsze okienko, sprawdzam, co jest. Kalendarz przygotował mój znajomy. Ja zrobiłam jemu kalendarz. Dajcie znać w komentarzach, czy wy macie swoje kalendarze, z kim się wymieniacie, czy kupiliście. Ciekawe, co mi zapakował ja tyle papieru. Nie żałował. Fajny brokatowy. <clears throat> Z kim robicie swoje kalendarze? No nie, ja już widziałam, a wy? Zapakował mi świeczki. Umilą mi, ale jak pachną, będą miłym dodatkiem do wieczorów w sumie pachnące. A, jabłuszko.